Siema! Za nami któraś tam runda turnieju w Czechach. Właśnie takimi słowami będę rozpoczynał przez kolejne 9 dni kolejne filmy na tym kanale, ponieważ wracam do gry, wracam do grania w szachy klasyczne i od jutra już będę mierzył się z jakimiś swoimi przeciwnikami, także zdecydowałem się nagrać ten filmik, żebyście wiedzieli, o co chodzi, co to za turniej, jakie mam szanse, o co będę walczył, czy mam szansę na mistrza FIDE i wszelkie informacje, które wiem, że Was ciekawią. Także zachęcam do oglądania. No i po kolei, przede wszystkim, tylko muszę zmienić scenę. Przede wszystkim turniej startuje jutro, jak to oglądacie, dla mnie w tym momencie pojutrze, czyli 10 stycznia 2025 roku. Będzie to Open, Prague Open 2025. No i to jest lista startowa, to jest strona, na której będzie aktualizowany tenże turniej. No i jeżeli sobie scrollujemy trochę niżej, no to mam 20 numer na 189 osób, także jestem powiedzmy w takiej czołówce. Pierwsza osoba ma ranking 2434, kolejna ma ranking 2400, a potem już są osoby poniżej rankingu 2400. I w sumie, jeżeli śledzicie moją karierę, to możecie być trochę zdziwieni, no bo rzadko się zdarza tak, że ja sobie jadę na turniej i powiedzmy ja mam 20 numer i 160 osób jest jeszcze poniżej mnie, co nie? Natomiast to jest taka rzecz, która się trochę zmieniła i to jest taka rzecz, którą chcę zmienić, chcę zobaczyć, jak to będzie, bo ja zawsze jadąc na turniej, to ja miałem taki mental, że wiecie, najlepiej jak ja w ogóle będę mieć ostatni numer startowy, najlepiej jak wszyscy będą mieć 2300, 2400 i będę sobie z nimi grać i będzie super, bo ranking będzie szedł do góry. A prawda jest taka, że ja pewnego poziomu prawdopodobnie już w życiu nie przeskoczę i po prostu chcę sobie pograć na takim swoim poziomie. Czasami zagram z kimś lepszym, czasami zagram z kimś słabszym, ale już się wyzbywam powoli takiej myśli, że cały czas muszę grać z lepszymi od siebie, bo bardzo często kończy się to potem tym, że ja gram z zawodnikiem 2300, przegrywam, gram z 2300, znowu przegrywam i potem się odechciewa w ogóle grać w szachy. Oczywiście tutaj może być różnie, może zagram z kimś słabszym i mnie ogra, kto wie. Natomiast zdecydowałem się, że zagram na takim turnieju i zobaczę, jak mi pójdzie. Także prawdopodobnie, a nie wiem, czy to dodawałem, ale jest to turniej klasyczny, także będzie jedna runda dziennie. Prawdopodobnie będzie to wyglądało w ten sposób, że wiecie, runda jest powiedzmy po południu, ja skończę tę rundę koło godziny 20, 21, siądę do laptopa, nagram, o czym myślałem, opowiem wam, co się działo w partii, no i wieczorami będzie się to pokazywało. Prawdopodobnie będę nagrywać bezpośrednio po rundzie, tak jak to zresztą zazwyczaj bywa.
No i zobaczymy, jaki skutek to przyniesie. Natomiast wracając, jeżeli jest 190 osób, to znaczy, że jak podzielimy na pół, to jest 95, 95 dodać 20, to jest, jeśli dobrze liczę, 115, więc mniej więcej z takimi osobami będę grać w pierwszej rundzie, czyli pomiędzy 1800 a 1900, może to będą Polacy, może to będą Czesi, Słowacy, ktokolwiek inny, nawet jest szansa, że zagram z człowiekiem z RPA, także byłoby spoko. No i mogę też teoretycznie zagrać z IM-em, który ma ranking 1880. Także no różnie może być. Natomiast w miarę mnie to cieszy, bo fajnie będzie, wiecie, no jakby ja też rzadko bywam na turniejach, gdzie jestem jednym z faworytów, a na dobrą sprawę, czysto teoretycznie oczywiście, no jest szansa, że ja tutaj osiągnę wynik, który mi da, nie wiem, top 5, może nawet, wiecie, to nie jest tak, że wygrana w turnieju byłaby jakimś wielkim zaskoczeniem. Byłaby niespodzianką, ale mogę powalczyć, no i wiecie, wygrywałem w życiu z zawodnikami, którzy mieli rankingi 2400, więc spoko. Jak to pójdzie, nie wiadomo. Natomiast ja cieszę się, że będę grać. Jeżeli chodzi o transmisję, nie wiem, czy będzie. Dowiem się dopiero na miejscu, także co się działo w pierwszej rundzie, dowiecie się dopiero z mojego filmiku, który pojawi się jutro wieczorem. Natomiast w tymże filmiku też dam znać, czy na żywo można gdzieś mnie oglądać. Prawdopodobnie też będę dawać relacje na Instagramie, także jeżeli ktoś z Was jest bardziej instagramowym chłopcem lub dziewczyną, to możecie sobie mojego Instagrama sprawdzać. Natomiast tak to wygląda. Natomiast pewnie wiele osób z Was, wielu z Was może się zastanawiać także, co z tym FM-em, Tomeczku. I no jest pewien problem, ponieważ jeżeli wejdziemy sobie na mój profil na FIDE, to zobaczymy, że ja mam ranking 2210 i co ciekawe, jest to mój najsłabszy ranking od dawna. No dobra, od 2 lat. <laughs> 2 lata temu miałem niższy ranking, potem sprogresowałem, trzymałem się na wyższym, no ale niestety po tym jak zagrałem słabo bodajże w Kielcach, po tym jak zagrałem słabo na lidze, no to mój ranking poszybował w dół, no i teraz jest ranking 2210. I oczywiście, czy będę walczyć o FM-a? Tak, ale jednocześnie też nie. To znaczy, ja już prawdopodobnie to jest kwestia mojego charakteru, ale jeżeli brakuje mi 90 oczek, to ja nie zdobędę tych 90 oczek na najbliższym turnieju. Po pierwsze dlatego, że musiałbym zagrać świetny turniej, najlepszy turniej w życiu, a po drugie nawet to w sytuacji, w której ja dwie pierwsze rundy będę grać z zawodnikami około 2000 albo i niżej, nie da mi 90 oczek. Także ja raczej na razie małe kroczki. Dla mnie to jest turniej, na którym ja chcę sobie zagrać, ja chcę trochę pozwiedzać, o czym też zaraz powiem. No i fajnie, jak ranking mi pójdzie do góry, ale jakby no nie myślę o tym, że muszę wbijać 2300 od razu. Jakbym się zbliżył do rankingu 2250, no to spoko. Przypominam wam, że jeszcze niedawno miałem 2273, także byłem naprawdę blisko tego, żeby być mistrzem FIDE. W zasadzie zabrakło kilku dobrych partii, żebym już miał FM przy sobie. Natomiast teraz jestem daleko i też trzeba być realistą. Mało wskazuje na to, że ja nagle zagram turniej życia, W tych Czechach, co nie? <laughs> No mało wskazuje, no nie oszukujmy się, nie siedzę 8 godzin dziennie nad szachami. Natomiast to, co trochę się zmieniło, a przynajmniej tak mi się wydaje, to to, że teraz staram się nie mieć na sobie presji. To znaczy, może to jest kwestia dojrzałości, może to jest kwestia tego, że te szachy różnie mi w ostatnim czasie szły, ale szczerze mówiąc, ja chcę po prostu pojechać sobie do Pragi i nie mieć jakichś wielu zmartwień. Będę się starał grać jak najlepiej, będę się starał robić rzeczy, żebyście, powiedzmy, wiadomo, tam górnolotnie to powiem, ale żebyście byli ze mnie dumni, ale prawda jest taka, że ja tam jadę pozwiedzać Pragę, jadę się wychillować trochę, jadę sobie odpocząć po ciężkiej pracy bycia youtuberem i streamerem. <laughs> W cudzysłowie, znaczy no, oczywiście żartuję trochę, ale po prostu chcę sobie odpocząć i granie w szachy chciałbym, żeby było takim dodatkiem. Dodatkiem, który będzie ważny, ale nie będzie najważniejszy. Jeżeli się tak uda, jeżeli się głowa uspokoi, jeżeli okaże się, że takie podejście jest dla mnie spoko, no to będę starał się tak robić częściej, będę starał się więcej świata zwiedzić i myślę, że to też przyniesie rezultaty. Natomiast jak to pójdzie, no szczerze mówiąc, to jest jedna wielka nie wiadoma, bo ja w szachy klasyczne nie grałem przez jakieś 4-5 miesięcy. Jest to dość duży czas, długi, długi okres. No i nie wiem, jak na to zareaguję. Może się okazać, że ja pojadę na ten turniej i się okaże, że zawodnicy 1900 mnie ogrywają. No teoretycznie może się tak zdarzyć, ale wydaje mi się, że chyba szachów się nie zapomina, co nie? Więc no zobaczymy. Odczuwam taki lekki stresik, natomiast bardziej to jest stresik spowodowany tym, że wiecie, jadę sobie za granicę i będzie fajnie, taka bardziej ekscytacja, a nie to, że zaraz będę grać w szachy, bo no mówię, będę starał się grać jak najlepiej, ale nie jest to moim jakimś takim wielkim priorytetem. Także tak to będzie wyglądało. No i cóż, jak to pójdzie? Nie wiadomo. Natomiast fajnie, że będziecie trzymać kciuki. Przynajmniej mam taką nadzieję. Oczywiście każdą partię, niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram, czy podstawię mata, czy przeciwnik podstawi mata, czy ogram arcymistrza, czy Bambik 1500 ogra mnie. Wszystkie partie będą na moim kanale. Będą pojawiały się prawdopodobnie późnym wieczorem, tak jak już wspominałem. Natomiast jeżeli uda się zrobić tak, że na przykład będzie jeden dzień, gdzie są dwie rundy, będę się starał nagrywać bezpośrednio po partii, żebyście też nie mieli, że tak powiem, spoilerów. Także tak to wygląda. No i mówię, mój idealny plan na ten turniej jest taki, żeby wygrać w pierwszej partii właśnie z zawodnikiem około 1900, potem w drugiej partii z zawodnikiem około 2100, no i potem już będzie takie bicie się z tymi lepszymi zawodnikami i tam już będę starał się ciułać punkty, więc tak to wygląda, trzymajcie kciuki, będzie mi bardzo miło, a tymczasem ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik był dla was ciekawy, mam nadzieję, że teraz już wiecie po co i gdzie jadę. No i do usłyszenia następnym razem, czyli już jutro dla was, a dla mnie pojutrze. Nara.